Ale cieszę się, że gdzie jest, a Wojtek się robi. A, patrz, Wojtek. W ogóle Wojtek był na meczu. Ja mówię do niego, że czy będziesz na pewno na sesji, tak? No bo on mówił, że we wtorek to jest Sebastian, Kuba i Andrzej. W ogóle Sebastian się pochwalił, że przed to w szkole piłkarskiej był.
O. Tak jak ja, ja też chodziłem do szkoły piłkarskiej.
Też sportowcem. Okej.
Kuba, gratulujemy jako herosi bardzo.
No dziękuję, fajnie, fajnie się udało, kurde, dzisiaj głos normalnie ledwo co mówię, ale, ale, ale było co świętować, więc, więc się bardzo cieszę.
No, trudno się dziwić. Ale tym większy szacunek, że miałeś siłę przyjść tutaj dzisiaj w ogóle.
Kurde, są rzeczy ważne i ważniejsze, ja tu zawsze z chęcią, z chęcią tutaj pomagam Fundacji Herosi i tak samo było dzisiaj, nawet z przyjemnością wstałem. Co prawda Aneta mnie dopiero obudziła o piętnastej swoim telefonem, więc, więc musicie jej bardziej podziękować, że, że mnie obudziła.
No dobra, to super w takim razie. Jeszcze raz pozdrowienia i gratulacje wielkie.
Dzięki.
Przepraszam za chwilę. Pewnie musisz w kolejce stać, ale... Dawaj, Iga, o super, no, pięknie.